Matura w pięć minut dla kandydatów na studia na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura dwa tysiące dwadzieścia, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer trzydzieści jeden. Kąt alfa jest ostry i spełnia warunek dwa razy sinus alfa plus trzy razy cosinus alfa dzielone przez cosinus alfa równe cztery. Oblicz tangens kąta alfa. Przekształcamy równanie podane w treści zadania. Zaczynamy od rozdzielenia ułamka na dwa ułamki. Ponieważ w liczniku mamy dodawanie, to możemy rozpisać to w postaci dwóch ułamków, z których każdy ma te same wyrażenie w mianowniku. W pierwszym ułamku mamy sinus w liczniku i cosinus w mianowniku. Zerkamy do tablic matematycznych, do rozdziału poświęconego funkcjom trygonometrycznym. Znajdziemy tam różne związki między funkcjami trygonometrycznymi tego samego kąta. Jednym ze wzorów jest tangens alfa równe sinus alfa dzielone przez cosinus alfa. Innymi słowy, w naszym równaniu możemy zastąpić iloraz sinus alfa przez cosinus alfa funkcją tangens alfa. Dwójka, która występuje w pierwszym ułamku, zostaje na swoim miejscu, czyli obecnie przed funkcją tangens. W drugim ułamku mamy cosinus w liczniku i mianowniku. Te same wyrażenie w ułamku można po prostu skrócić i wtedy z drugiego ułamka zostaje tylko liczba trzy. Na tym etapie mamy równanie, w którym jedyną funkcją trygonometryczną jest tangens alfa. Traktujemy tę funkcję jak niewiadomą i tak przekształcamy równanie, aby ją obliczyć. Od obydwu stron równania odejmujemy trzy, a następnie dzielimy przez dwa. Okazuje się, że tangens alfa jest równe jedna druga, co stanowi rozwiązanie zadania. Matura dwa tysiące dwadzieścia, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer trzydzieści dwa. Dany jest kwadrat A B C D, w którym punkt A ma współrzędne pięć i minus pięć trzecich. Przekątna B D tego kwadratu jest zawarta w prostej o równaniu y równe cztery trzecie razy x. Oblicz współrzędne punktu przecięcia przekątnych A C i B D oraz pole kwadratu A B C D.
Zacznijmy od rysunku z układem współrzędnych i obiektami geometrycznymi wspomnianymi w treści zadania. Żeby narysować linię prostą, potrzebujemy dwa punkty. Ich współrzędne otrzymamy, gdy podstawimy do równania prostej dwie różne wartości x. Najłatwiej podstawić najpierw zero, a potem cztery. Dostaniemy wtedy punkty o współrzędnych zero, zero oraz trzy i cztery. Oprócz linii prostej w układzie współrzędnych zaznaczamy jeszcze punkt A o znanym położeniu. Zastanówmy się teraz nad sposobem rozwiązania. Mamy do czynienia z kwadratem. Punkt A jest jednym z jego wierzchołków, a linia prosta, którą przed chwilą narysowaliśmy, zawiera przekątną oraz punkty B i D. Naszkicujmy ten kwadrat, z tym, że ten dodatkowy rysunek zrobimy poza układem współrzędnych. W zadaniu nie trzeba liczyć współrzędnych pozostałych wierzchołków, więc nie ma sensu utrudniać sobie pracy i zastanawiać się, jak nasz kwadrat jest położony w układzie współrzędnych. Co zatem potrzebujemy? Musimy znaleźć położenie punktu przecięcia przekątnych. Ten punkt leży na linii prostej o równaniu podanym w treści zadania. Jest też końcem odcinka, który wychodzi z punktu A i jest prostopadły do naszej linii prostej z zadania. Oznaczmy go literą E. Kiedy już znajdziemy położenie punktu E, będzie można stosunkowo łatwo obliczyć długość odcinka A E. Zauważmy, że ten odcinek to połowa przekątnej kwadratu. Jeżeli bok kwadratu ma długość oznaczoną literą A, to przekątna, na przykład odcinek A C, ma długość A razy pierwiastek z dwa. Połowa tej długości, czyli odcinek A E, jest równa A razy pierwiastek z dwa dzielone przez dwa. Oznacza to, że kiedy już obliczymy długość połowy przekątnej, to będziemy w stanie obliczyć również długość boku kwadratu. Obliczenie pola kwadratu potrzebne do rozwiązania zadania będzie już wtedy bardzo łatwe. Szukamy wartości współrzędnych punktu E. Wiemy, że punkt leży na linii prostej, prostopadłej do linii prostej z treści zadania. Wykorzystamy tak zwane kierunkowe równanie prostej w postaci y równe a razy x plus b. Warunek prostopadłości dwóch prostych sprowadza się do tego, że współczynniki stojące przy x w równaniach kierunkowych pomnożone przez siebie muszą dać minus jeden.
Można to zapisać jako a razy cztery trzecie równe minus jeden. Równanie kierunkowe prostej i warunek prostopadłości są opisane w tablicach matematycznych. Mnożymy obydwie strony otrzymanego równania przez trzy i dzielimy przez cztery, co daje a równe minus trzy czwarte. W takim razie równanie prostej prostopadłej do przekątnej B D ma postać y równe minus trzy czwarte razy x plus b. Żeby wyznaczyć wartość b, skorzystamy z tego, że prosta przechodzi przez punkt A. Współrzędne punktu A muszą spełniać równanie prostej. Podstawiamy współrzędne punktu A odpowiednio pod x i y w równaniu. Dostajemy minus pięć trzecich równe minus trzy czwarte razy pięć plus b. W tym równaniu b jest jedyną niewiadomą, co pozwoli zaraz określić jej wartość. Mnożymy minus trzy czwarte przez pięć, a wynik przenosimy na drugą stronę równania. To znaczy dodajemy do obydwu stron piętnaście czwartych. Żeby obliczyć b, trzeba dodać do siebie dwa ułamki, a to wymaga sprowadzenia ich do wspólnego mianownika. W pierwszym ułamku mnożymy licznik i mianownik przez cztery, a w drugim przez trzy. Mamy minus dwadzieścia dwunastych plus czterdzieści pięć dwunastych, co daje dwadzieścia pięć dwunastych. Na tym etapie znamy już równanie prostej przechodzącej przez punkt A i prostopadłej do przekątnej B D. Y równe minus trzy czwarte razy x plus dwadzieścia pięć dwunastych. Punkt E leży na przecięciu dwóch linii prostych, których równania kierunkowe już znamy. Wystarczy je porównać. Równania prostych mamy w postaci kierunkowej, to znaczy z y po lewej stronie. Skoro lewe strony są identyczne, to możemy porównać ze sobą prawe strony tych równań, co można zapisać jako cztery trzecie x równe minus trzy czwarte x plus dwadzieścia pięć dwunastych. Obliczamy stąd niewiadomą x. Mnożymy obydwie strony równania przez dwanaście. Po lewej stronie mamy cztery trzecie razy dwanaście. dwanaście dzielone przez trzy to cztery. Mnożymy to jeszcze przez cztery z licznika ułamka i dostajemy szesnaście x. Po prawej stronie przy mnożeniu trzech czwartych przez dwanaście można najpierw podzielić dwanaście przez cztery z mianownika, co daje trzy. Mnożymy te trzy przez liczbę trzy z licznika i w efekcie dostajemy minus dziewięć x. Z ostatniego wyrażenia przy mnożeniu przez dwanaście zostaje tylko licznik, czyli plus dwadzieścia pięć.
Dodajemy do obydwu stron równania dziewięć x. Mamy dwadzieścia pięć x równe dwadzieścia pięć, co daje w rezultacie x równe jeden. Podstawiamy ten wynik do równania jednej z przecinających się prostych. Najlepiej do prostszego, to znaczy krótszego równania, czyli y równe cztery trzecie x. Po podstawieniu jedynki pod x otrzymujemy y równe cztery trzecie. Wychodzi na to, że punkt E ma współrzędne jeden i cztery trzecie. Rozwiązaliśmy już pierwszą część zadania. Pozostało obliczyć pole powierzchni kwadratu. Przypominam, o czym mówiłem wcześniej. Odcinek A E jest połową przekątnej kwadratu. W tablicach matematycznych znajduje się wzór do obliczania długości odcinka leżącego między dwoma punktami o znanych współrzędnych. Trzeba te współrzędne odjąć od siebie, podnieść do drugiej potęgi, dodać i w końcu obliczyć z tej sumy pierwiastek drugiego stopnia. U nas mamy jeden minus pięć do potęgi drugiej plus cztery trzecie minus minus pięć trzecich do potęgi drugiej i to wszystko pod pierwiastkiem drugiego stopnia. jeden minus pięć daje minus cztery, co podniesione do drugiej potęgi jest równe szesnaście. W drugim nawiasie podwójny minus przed ułamkiem daje plus. Sumowanie ułamków daje dziewięć trzecich, czyli inaczej trzy. Podnosimy do drugiej potęgi dwie liczby, pamiętając o tym, że wynik takiego działania jest zawsze dodatni. szesnaście plus dziewięć to dwadzieścia pięć, a pierwiastek z tej wartości jest równy pięć. Już wcześniej ustaliliśmy, że długość połowy przekątnej kwadratu jest równa a pierwiastek z dwa przez dwa. Liczymy stąd a. Mnożymy obydwie strony równania przez dwa i dzielimy przez pierwiastek z dwa. Musimy uniewymiernić mianownik ułamka, to znaczy usunąć z niego pierwiastek. W tym celu mnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z dwa. W mianowniku pierwiastek z dwa razy pierwiastek z dwa daje dwa, co pozwala podzielić dziesiątkę z licznika na połowę. Długość boku kwadratu jest więc równa pięć razy pierwiastek z dwa. Na koniec liczymy pole powierzchni kwadratu. Długość a podnosimy do drugiej potęgi. pięć do drugiej potęgi to dwadzieścia pięć, a pierwiastek z dwa do drugiej potęgi jest równy dwa. Mnożymy dwadzieścia pięć przez dwa i otrzymujemy pole kwadratu równe pięćdziesiąt, co kończy drugą część zadania.